Jako odpowiedzialny inwestor wiem, że inwestorzy chcą zarabiać na swoich inwestycjach w nieruchomości solidnie i nie poświęcać na to za dużo czasu. Problem pojawia się, gdy rozglądamy się dookoła. Zachwiana gospodarka, wciąż wysoka inflacja, nieprzewidywalny rynek. Do tego dochodzą negatywne informacje na temat wojny na Ukrainie i napiętej sytuacji na wschodniej granicy. Nie wiadomo, co może się wydarzyć i nie wiadomo, gdzie zainwestować swoje pieniądze. Podejmujesz błędne decyzje albo nie podejmujesz ich wcale i tracisz przez to pieniądze. Nie musi tak dalej być. Spędź wieczór w środę, 12 czerwca z Magmillon. Nasi eksperci wyjaśnią, co dzieje się w gospodarce i jak może to wpłynąć na rynek nieruchomości. Dowiesz się, jakie błędy popełniają początkujący inwestorzy, dzięki czemu będziesz w stanie ich uniknąć. Zainspirujesz się także, co zrobić, żeby zmaksymalizować zysk ze swoich inwestycji w nieruchomości. Wydarzenie jest bezpłatne, odbędzie się w Warszawie w środę, 12 czerwca. Początek o 17. Zarejestruj się już teraz na stronie wieczorinwestycyjny.pl, właściwie wieczorinwestycyjny.pl. Spędź 3 godziny z podobnie myślącymi osobami, które interesują się tym, co dzieje się na rynku nieruchomości. Zainspiruj się i podejmuj decyzje inwestycyjne z pewnością. Do zobaczenia.